Hej, chciałam Wam nagrać shortsa z mojego przedogródka, ale nie da się w trzy minuty pokazać całości, więc po prostu rzucę taki nie za długi filmik o moim przedogródku z cichym mówieniem, bez szeptu, bez mikrofonu, dedykowanego A S M R. Tutaj jest moja malwa, która urosła bardzo, bardzo, bardzo wysoka, ale teraz cały dzień padał deszcz i po prostu ją położył. Uwielbiam malwy. Mają takie piękne, piękne, piękne kwiatki. Wspaniałe są. Zaczyna padać deszcz, ale to nie szkodzi. Kiedyś Wam mówiłam, że było bardzo, bardzo duże gradobicie. Nawet nagrałam filmik i niestety to gradobicie zniszczyło mi dużo roślin, które oczywiście odrosną w przyszłym roku, ale bardzo poharatało, poharatało to gradobicie liście. Więc ogródek już nie wyglądał tak ładnie jak zawsze, ale to nie szkodzi. Mam tutaj różnego rodzaju ozdoby, na przykład taki kubeczek wisi sobie na drzewku. Tutaj mamy wróżkę, śliczną wróżkę. Tutaj jest taki rdzawy, ozdobny element z ptaszkami. Tutaj też jest wróżka. Na furtce są ptaszki, również rdzawe, bardzo lubię. Tutaj głównie są hosty, są miodunki, petunie, takie po prostu jednosezonowego <laughs> sezonowego mm, ozdobienia ogródka. I tutaj mam takie bardzo ładne zamszaki, ale zapomniałam, jak się ta roślinka nazywa. Piękne.
I oczywiście jest rdzawy kogut, rdzawa kurka i rdzawe kurczaczki. Jest też taki fotelik, w którym rosną różne roślinki. Tutaj też takie ozdoby. To się nazywa biżuteria ogrodowa. Tak śmiesznie. A tu moja niedawno zasadzona jarzębina, ptaszorki, aksamitki, które uwielbiam. Ogólnie mam ogródek bardzo zachwaszczony. Jeżówki, pysznogłówki, juki, które zostały po poprzedniej właścicielce, moja brzoza. Tutaj jest hmm, hortensja. W takiej niebieskiej skrzyni mam oczywiście hosty i taką bardzo ładną roślinkę, która mi się rozrasta. Muszę z nią coś zrobić. Nie pamiętam jej nazwy. Jaśminowiec. Ławeczka, żeby można było sobie usiąść. Bardzo fajna. Tutaj mamy taki płoteczek, który oddziela taką bardzo roślinną strefę od tej z trawnikiem. Poidełko dla ptaszków. Tam są nachyłki. Tutaj mam na nóżce poprowadzone oczywiście, um, oczywiście roślinkę poprowadzoną, której nazwy teraz nie powiem, bo po prostu wypadła mi z głowy. Bardzo lubią ją motyle.
I tutaj też juki po właścicielce poprzedniej. Zostawiłam je, zresztą bardzo ładnie kwitną. A juki jest bardzo, bardzo trudno mm, wykopać tak, żeby już nie odrastały. Mają po prostu niemożliwie głęboko osadzające się korzenie. I tutaj kolejna jarzębina, którą zasadziłam niedawno. Piękna, czerwona. Nie wiem, czy coś będzie widać. Tutaj moje trawki. Na razie tylko tyle, ale jeszcze będzie większa gęstwina. Tu róża poprowadzona na nóżce z takimi drobniutkimi kwiatuszkami już przekwitła. A tutaj mamy gąszcz różnych kwiatów. Słoneczniczki już przekwitły. Kolejna moja malwa, która już jest też do usunięcia, ale to za jakiś czas. No i tak to wygląda. Pewnie nic nie będzie widać, bo pada deszcz. Wszystkiego dobrego. Ściskam, ściskam najmocniej.